No na wodę. Kazik, bo zawsze można tam u góry rozstawić, o tam.
O, aha.
Zobacz. No. Zobacz, tu będzie lepsze miejsce na rozstawienie działa. Dawaj, rozstawię działo. Dzisiaj strasznie wieje, ale taki luźny odcineczek chcemy wam nagrać. O, Kazik rozstawia działo. To najpierw jedną tak do góry.
Poczekaj, poczekaj.
Poczekaj.
Ale nie, bo to się wygina.
No to wiesz, to jest...
To trzeba to... Kury.
Nie przeklinaj!
A, bo tu już nagrywasz.
No.
Kurwa, jak to zrobić?
Jak to jak? To podnosisz do góry. O.
O nie, no teraz to tak.
Teraz to tak. Czekaj, tak będzie później. O te nóżki rozstawiasz tylko.
Jak ja się zaczepiam o spodnie wszędzie to.
No. Dawaj, panie! Ładowniczy! Tu mamy celowniczego, jaki taki, ale jest, ale dawaj.
Dawaj, Kasiu.
O, dziękuję bardzo.
Dawaj. Sadzaj.
Tylko nie mamy flaminga.
Nie ma flaminga. Już dawno u- utonął. Ej. Faja! O. Ciu, Ale poszła.
Dlatego uwielbiam te rakiety.
Dobra, dawaj trochę niżej opuścimy. Trzeba ją trochę niżej opuścić. O, o, człowieniu! Dawaj, wbij teraz, o. Dobrze będzie, ty! Teraz to jest luksus!
Ty tam się schowaj trochę do boku, co?
Schowaj się, schowaj.
Bo to...
Bo to jest bardzo ryzykowny sport.
No Bo z normalnymi ludźmi tu nie masz do czynienia.
Nie, nie, nie. No i... Haj, waj, draj! O. Pff. Jest! Ubot trafiony.
Za nisko.
Za nisko. Trochę trzeba podciągnąć do góry. Parę ciut, ciut, ciut. O. Dobrze, <laughs> dobrze, ej, panie. A może Kazik na rękach weźmie, to będzie trzymał, jako pancerfausta. Kaziu?
Z Panzerfausta postrzelasz?
Nie chcesz?
Ja bym nie postrzelał.
No zobacz. Dobra. Trzy, dwa, jeden. Dawaj, maleńka.
I trzy, dwa.
Ale ładnie poszła, człowieku, pa! O, i kijek. I kijek.
Tylko kijek poszedł.
Ale jaki wiatr, patrzcie jak tam znosi. Dlatego siedzimy tutaj schowanym za harmęziami, bo to normalnie wieje jak wichura u sąsiada. Ale to jeszcze nie wszystko, bo dzisiaj jeszcze, o, mamy tutaj parę takich innych bajerów. Widzicie? Takich trochę bajerów jest trochę, nie? O. O. Psikusa im zrobimy, wrzucimy to do rury.
Masz miejsce na tą rakietę. Pierdoli taśmę, nie?
Podpal! Podpal.
Dolby Sarał?
Pójdziemy rurę.
Nie. Ło!
Ale widziałeś jak, jaka poszła fala?
Widziałem, ledwo uciekłem. Dobre.
Dobra, ja ci postawię tu jedną.
O du!
A ty gdzieś tu się?
Kto?
Ci dałem jedną.
Kazik już uciekł na drugą. Ale poszła daleko. <laughs> Tam wkładasz? Dawaj!
Gdzie jest taśma?
Nie ma taśmy!
Kurwa.
W samochodzie.
O!
Waderek idź po taśmę.
Dawaj!
Wader!
Podpalaj.
Chińskiej.
No co no? No lepsze to niż nic.
Nie ma taśmy.
No.
No, to bez taśmy dawaj.
A trytytki też nie ma.
Nie.
Poleć!
Poleci, co nie poleci? Dawaj tylko z rury ją.
No tak.
Dawaj.
O to nam chodziło.
I lup.
Ups. I do wody.
Ładnie.
Czekaj, teraz patrz.
Dawaj lambadziarę do rury.
Trzeba to położyć jakoś tak, lądem do dołu, nie?
Ciepła.
Daj.
I ją wepchać, nie?
Tak. Nasać. Czekaj, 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 czekaj.
Wepchać?
Kaziu.
Oho, ale rzeźba.
Dobra.
Ona do dołu poleci.
No, do góry nie poleci, niestety.
Chyba, że ryjem do góry. O, jeszcze lepiej.
Fu, ale je łukiem.
Nie przeklinać!
Dobra, co będzie, to będzie.
Dobra. Machony zrobi tam miejsce, żeby miał gdzie.
Dobra, dawaj. Czego się boisz? Przecież to Kazika rzeźba. Kazika dupcia. Wąsata. Wąsata!
Ali, Ali, Alison.
Wąsata!
Tam są rakiety.
Turla się! Turlała się! Zobacz! Co?
Ale to ma dupnięcie. Kocham teren.
Ty, tutaj widać jak się toszczyła tędy. Tyk, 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 tyk.
A gdzie jest reszta?
Nie ma.
O, tu jest kawałek.
No ja mam kawałek. Już Kazik nie masz wąsatej.
No to trudno.
Kazik, masz ląd?
Zbuczyna została.
Dawaj, ląd i tam gdzieś z drzewka odpal. W tamtą stronę. Jedną paczkę zostawimy na cię- cięższe czasy. O, zostawimy jedną pakę. Daj mu tam ląd. Kolpoj silnik modelarski.
Ciekawe.
No, ciekawe. Tam ustaw tak na drzew, tam, tam w stronę. Tam, tam, tam.
Może z wiatrem poleć. Może.
A tu chyba kłaki lali. No, będzie dobrze. Będzie dobrze, panie. Będzie dobrze. Luks robota. Jak w ogóle wystartuje. Bo te silniki modelarskie to jest kupa jak do kwadratu. Nie?
Tak.
Zobacz, on to tam chillaucik. Poszło! Poszło!
I jebie.
Pali się.
Jak ja kocham kolpo!
Poszła! Poszła!
No.
A myśmy nie obstawiali, że nie poleci. Może dlatego, bo po poziomie, a nie w pionie.
Trzeba było do góry to dać.
Ale jak długo się paliło, no ta, zanim ten ląd to wszystko się spaliło.
Trzeba było to dać w pionie, no.
No.
Ale nie przypuszczaliśmy, że poleci po poprzednim odcinku.
Czyli jednak mogą być dobre.
Dobra, petardka do rury. Zobaczymy, która lepiej walnie, dawaj.
No dawaj.
Najp- dawaj TP2 najpierw, nową. Ja sobie za nią stanę, żeby mieć czuć, czuć falę tsunami.
Nie mam czasu.
Do mnie też jakaś łajza dzwoni. I... Ładnie. Co za łajza do mnie dzwoni? Ten mały, nie powiem kto. Ładnie idzie chustyka.
Spoko.
Spoko jest. Ale krej...
Ale jaki żółty dymek.
Żółty dymek. Ty, a ja mam teraz pomysł za 102 punkty.
Dawaj.
Kurde, nie ma tamtej rury. Dobra, trzeba tu łamać.
Oho.
Kazik, weź tu łam.
Że nie być tam.
Nie, na boku postaw, to lepiej odejdzie. O, no.
O.
Kolpo do rury i rura do rury.
A.
Aha!
I chodź Kaziu, pomożesz.
No, kolpo do rury, rura do rury.
Czekaj, bo tam...
Czekaj. Podpalisz, a ja ją... Nie?
Uciekaj, uciekaj, głupia!
Mamy to?
Wpadła ta rura?
Ale to je.
Cio? Poszła.
Poszła. Ale fajne te kolby.
To jest kolpo.
Człowieku, ludzie pomyślą na wsi, że burza idzie.
Burza to była u Kazika.
Dobra, możesz teraz... Burza to była u Kazika. O, widziałem? Jaki czarny.
Ile syfu się...
To jeszcze można se strzelić raz, jednego, bo kolpo zostało.
Tak?
No.
Tylko wiesz co, trzeba to zrobić trochę inaczej.
Ale też do tej rury?
Chodź Kaźmisz, pomożesz. Ja mam głupszego pomysłu.
Oho, do góry nogami?
Aha.
Jak? Chcesz, żeby w rurze wybuchła?
No to kurwa...
Ja mam ją trzymać czy nie?
A, to ja uciekam stąd! Oho! Chodu!
Ja widziałem tą rurę wystrzeliło tylko.
Ale gdzieś ile styku wyjebało z rury?
Ale to jest dobry sposób na czyszczenie rury, zobacz.
Rura utonęła jedna. Ty, ale syfu w środku było.
Machony, bo to jest dobry sposób na czyszczenie rury, zobacz.
Chyba komina. Właśnie widzę, zobacz, jak wystrzeliło. Tam jeszcze dużo tego syfu jest. A ona w środku wybuchła.
Aha.
Zobacz, jak wbiło w nie, to ten. Ja widziałem tylko, jak wystrzeliło tą rurę.
Taki miałem zamysł, żeby ją wypierdzieliło w środku.
No.
Tak jest.
Ja już korposków nie mam.
No jest rakietek.
To rzuć rakietkę normalnie. Czekaj. Pa, tak to się robi.
O, o!
Kto ma ognia? Podpal.
A ja mam lepszy pomysł.
U, ludzie.
No. Rzucić bez kija.
Co?
No! Za, jak za, za, da, bardzo dawnych czasów.
To będzie głupie.
Bardzo rozsądne.
A ty co, też rzucasz?
Czekaj, wujek!
Oho. Oho. Dwie rakiety bez kija?
I obydwie w wodzie.
A moja zgasła.
No, a twoja zgasła.
A jak?
Jak nie poszła? Została jeszcze jakaś rakieta? Została.
A co chcesz zrobić?
Dla starego. Pa.
A, pod kąt. O.
Dawaj. Kaczkę zrobimy z niej, ale wieje dzisiaj. Wichura jest nieziemska. O, a i tak delikatnie na odchodne.
Tak.
Niech se poleci. O. O, pa! Widziałaś jak się wbiła jak torpeda.
Ale
O, jak ziemia poszła.
Dobre są te rakiety.
Dobre, dobre, Kaźka się na twarzy ubrudził.
Tak?
No. A czekaj, jeszcze tu mamy ty, zobacz, ty.
A to normalne.
No. Single shoty. Kaziu, podpal petardkę staremu. Podpal.
Kazik.
Uh!
O, co to?
Uh!
Single shot.
Wypłynęła. Uuu. Tam tak się nad nie zapaliła.
Wii! Wii!
Ui. Dobry.
A, cwaniaczku, dobrze.
Oho.
Ja też.
Zgaśnie.
Nie.
Jak? Opa. O, wodna pirotechnika. Ja nie wiedziałem. <laughs> On wraca do nas. O. <laughs> Czuby jedne. Czekaj, czekaj, czekaj.
To nie.
Ło.
Oho, uciekaj. Zgasł.
Zgasło, na szczęście. Dobra, to byłoby na tyle w tym odcinku. Jak wam się spodobało, to zostawcie łapę w górę. Pamiętajcie, żeby po żadnym pozorem nie próbować nas naśladować i naszych głupich pomysłów. Trzymajcie się ciepło i do następnych. Elo.